Widzisz, mój drogi, widzisz, moja droga, zastanawiamy się nad człowiekiem i mówiliśmy o tym, że człowiek ma tę właściwość sumienia, czyli ocen etycznych. Ale nas, ludzi wierzących, niepokoi to, że taka jest różnorodność w ocenach etycznych. Że żyjemy dziś w świecie, gdzie każda ocena etyczna zyska jakieś poparcie, jakieś uzasadnienia. Skąd się bierze taka różnorodność ocen etycznych? Czy naprawdę nie ma czegoś, co jest dobre dla wszystkich? Coś, co by wszystkich przekonywało do takiej właściwej oceny? Jednak każdy z nas ma swoje wartościowanie i każdy z nas może przyjąć coś, co jest dla niego najwyższą wartością. I ta najwyższa wartość, którą przyjmiemy w naszym życiu, stanie się sterem, stanie się jak gdyby pewnym pionem, który pozwoli nam ustawić wszystkie nasze wybory według tej hierarchii najwyższej wartości. Dlatego ważną rzeczą jest, żebyśmy zastanowili się, co jest dla nas najwyższą wartością, ale też musimy sobie uświadomić i zrozumieć, że są ludzie, którzy ustawiają swoje oceny etyczne na podstawie przyjętej przez nich najwyższej wartości. I dlatego nie mówmy ludziom, wiesz, to jest źle, to jest dobrze, tylko starajmy się pokazać, pobudzić myślenie, czy to, co ty uważasz, że jest najwyższą wartością, jest naprawdę najwyższą wartością. Kiedyś powiedziałem pewnemu miłemu przyjacielowi gospodarzowi, że najwyższą wartością dla człowieka jest pieniądz. A on się śmieje, mówi ojcze, jak ktoś ojcu powie, że pieniądz jest najwyższą wartością, to niech ojciec zapyta go, czy trumna ma kieszenie. Jest bowiem chwila w naszym życiu, w którym to, co wybraliśmy jako najwyższą wartość, zostanie bezwzględnie sprawdzone. To jest chwila, w której będziemy nasze życie kończyli. I kiedy rzeczywiście staniemy przed kimś, przed kim trzeba zdać sprawę z tego, cośmy w życiu wybrali jako najwyższą wartość.